Siema, z tej strony Kauczuk21 i dzisiaj pokażę wam obiecane konto w Clash Royale. Niestety spadłem tutaj do areny 3 i mam piąty level. No i tak, na start to może otworzymy parę skrzynek. W tej nic ciekawego. W tej fajnie, że gobliny, bo zbieram właśnie gobliny i mini pekę. Fajnie właśnie, że mi te gobliny przyszły. No a tak to nic ciekawego. No i tak, raczej nie pokażę wam ogólnie tych rozgrywek, bo wydaje mi się, że to nie miałoby sensu. Więc pokażę wam parę takich głównych popełnianych błędów w Clash Royale. Weźmy sobie tutaj może arenę 4. Albo dobra, będzie to arena 5. I to takie pierwsze lepsze filmiki. Takie główne błędy to na przykład w sumie pokażę wam tutaj w tej grze. O ile będą tu. Na przykład jak jakaś przeciwnika wieża ma mało życia, to zadajemy na przykład strzałami czy lub czymś bardzo dużo, bardzo mało damage zadajemy i wtedy tracimy też dużo eliksirów, więc takie strzały i na przykład dawanie potem tutaj w tym przypadku tej kuli ognistej nie ma najmniejszego sensu, gdyż po prostu stracimy dużo eliksiru i przeciwnik wtedy wykorzystuje nasz ten moment i rozwala nam w tym przypadku pewnie drugą wieżę. Tutaj też wieżę ten Hog Rider rozwalił. Pewnie temu niebieskiemu dropnęła Super Magical Chest, bo po tym jak patrzę na jego level i arenę, to jest dosyć dziwne, żeby był aż taki wysoki. Więc tak. Tutaj może popełniają te błędy, że widzicie, puścił tą kulę ognistą na tego Wizarda, co nie miało najmniejszego sensu, bo on za dużo sam nie zrobi.
I właśnie. Znowu puścił Wizarda. I również nie ma sensu puszczanie barbarianów, tak jak zrobił to przed chwilą, na Wizarda, który jeszcze nie doszedł do wieży. To trzeba zrobić tak, żeby on doszedł i gdy zacznie strzelać dopiero wtedy rozwalić mu tą wieżę. No i no właśnie, takie śmieszne, że on właśnie nie rozwali tej wieży. I rozwalili te barbariany, miałby full HP i zdołałyby dużo zrobić. Zobaczmy chociażby tą walkę. No, ja nie rozumiem. Oni mają taki wysoki level tych kart, co ludzie z areny nawet szóstej i siódmej. Więc to muszą być jakieś niezłe nubki. No i tak, jeszcze kto wygra tą kartę, <laughs> zgłosiła się dopiero na razie jedna osoba. Więc to jeszcze się zobaczy, kto dostanie tą... No to raczej na pewno on dostanie, nie? Ale jeszcze macie szansę pisząc tutaj pod tym filmem w komentarzu, że wy chcecie to wygrać. I może właśnie to wam się uda, a nie tamtej osobie. No ale dobra, skupmy się tutaj na tej rozgrywce. No i nie miało sensu najmniejszego puszczenie Hoga na taką małą ilość życia wrogiej wieży. Wystarczyło potem puścić Spear Gobliny i już by było po jego wieży. Tak samo tutaj, no. Bez sensu koleś grał. No bo po prostu gdyby te wrogie wojska doszły tak trochę pod wieżę, to wtedy mógłby rozwalić te wrogie wojska. I właśnie tą Walkirią. Ale tutaj zrobił ten błąd. Tak samo jak nie ma sensu rzucać na przykład w jego tu przypadku muszkietera na środek, gdy rozwalona jest jedna wieżyczka, ponieważ i ten król i ta wieża z łuczniczką po prostu rozwalą dwa razy szybciej mu tego muszkietera, niż byłoby to normalnie, gdyby puścił na front.
Tak samo tutaj to są takie ciekawe walki, że już nawet wiadomo, kto wygrał. Zakładam, że wygrał ten na górze, który właśnie w tej chwili przegrywa. Mogę się nawet założyć, że on właśnie wygra. Bo zawsze biorą takie walki, które są trochę równe. Albo gdyby pokazali i naprawdę zrozumieli to, że nie ma sensu, jeżeli ktoś gra z kimś, kto nie jest równy mu. Według mnie to nie ma najmniejszego sensu i naprawdę mogliby na to zwrócić uwagę. No albo taki peszek, że 175 życia. No i co do tego, to mam nadzieję, że wam ten krótki poradnik się spodobał. No to teraz podsumuję to, co mówiłem. Nie warto na przykład puszczać jednej kuli ognistej na jakiegoś wrogiego, powiem tak, stronnika. No, nawet nie jestem pewny, czy czasem ta kula rozwali go, a jest zazwyczaj tego samego kosztu. Na przykład jak tutaj muszkieter jest za 4 i to jest za 4, nie? To zada 393 damage'a, a ten muszkieter ma 411 życia. Więc naprawdę takie rzeczy nie mają sensu. Lepiej zostawić sobie tę kulę ognistą w razie jakiegoś wypadku, takiego na przykład jak puści nam barbariany lub miniony, a nie mamy strzał. Albo często też, jeżeli się nie ma super goblinów, to puścić to na umierającą wieżę. Tylko trzeba to zrobić tak, że jeżeli wiemy, że przeciwnik ma trochę mniej tej many, tego eliksiru od nas, bo wtedy też, gdyby nawet miał więcej o jedno, o dwa, to wtedy sprowadzi nas to do katastrofy, bo nie będziemy mieli eliksiru na odparcie jego ataku. No i tak. Tak samo jak nie ma sensu puszczać, jeżeli ktoś już jest na arenie piątej, samego na przykład Wizarda, bo on jest naprawdę potrzebny, jeżeli chodzi o łatwo rozwalane te miniony, nie? I barbariany. A sam mało damage'a zadaje wieży, więc polecam go puszczać na przykład z takim gigantem lub Giant Skeletonem czyli szkieletonowym gigantem lub hogiem, tak? Ale nie na przykład puszczać go samego i potem na przykład jakieś tam gobliny puścić, nie? Bo to nie ma najmniejszego sensu. Na przykład puszcza się go wtedy, jeżeli jego tak jakby jego taki na przykład jak gigant, nie? Co ma dużo HP, to wtedy można go puścić i za nim tego wizarda. I tak samo nie ma, jest fajnie, jak zatrzymacie sobie na przykład takie szkieletony też na jakiś wypadek, bo na przykład są one bardzo dobre, jeżeli chodzi o giganta, szybko go rozwalają, czy inne, na przykład taką mini pekę lub prince'a, cokolwiek takiego, co powoli zadaje HP, powoli zadaje damage. No, oprócz takich na przykład Valkyrie, bo to na hita weźmie, nie? I też polecam gobliny i kanona, bo naprawdę kanon się przydaje, na przykład jeżeli chodzi o takiego giganta lub o Hog Ridera. Lub na przykład na inne jednostki, na przykład na Barbariany. Też razem z wieżą, czyli Archer Towerem, może działać dużo i rozwalić i zostawić chyba tam nawet jednego z full HP, z full życiem Barbariana. Więc też to polecam. Warto mieć też przy sobie muszkietera, bo jak zagra nam na przykład takiego Baby Dragona lub balona, to będzie kiepsko, jeżeli właśnie nie mamy żadnych powietrznych takiego wojska. A miniony, no to też tak, ktoś by wspierał się ze mną, że można puścić na takie latające wojsko, lecz jeżeli ktoś ma strzały, wystarczy zestrzelić i tak naprawdę nasza wieża jest już bezbronna i zostanie jej bardzo mało życia. Warto mieć też coś z dużym damage'em, w tym moim przypadku mini Pekę, bo zadaje 432 damage'a na hita. Warto też mieć, tak jak wspomniałem, te strzały, chociażby na te miniony, bo faktycznie jeżeli nie mamy, jeżeli ktoś puści te miniony i my nie mamy ich jak odeprzeć inaczej. No i też wiadomo, nie? Zamiast tego można też posłużyć się tą ognistą kulą, ale na przykład potem, jeśli puści nam barbariany, będziemy w kłopocie, o ile właśnie nie mamy kanona, więc bez strzał się obejdzie, ale jednak bez tej kuli ognistej nie ma co grać.
No to tak, pamiętajcie o tym koncie, no i mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. No i też sorry za to, że mnie nie było ten taki długi czas, ale no jak wam mówiłem, miałem wycieczkę przez tydzień i wycieczkę jeszcze drugą na 3 dni. A w sobotę, w niedzielę chciałem się zrelaksować. No więc nie było właśnie tych regularnych odcinków, no ale znowu będą wrzucane i teraz wiecie, to już ostatni tydzień i kończy się szkoła. I zaczynają wakacje, więc wtedy nawet mogą być codziennie jakieś odcinki. No i tak, dzięki za oglądanie, no i siema.